W naszym rankingu zajmuje ulica Czekoladowa we Wrocławiu. Z asfaltu zostało niewiele. Miejscami przeważa kostka brukowa pamiętająca czasy, gdy Klecinę nazywano Kletendorf.
Pod tą kostką żadnego podłoża nie ma betonowego ani nic, także wszystkie drgania przechodzą na domy.
To już miejsce czwarte i droga wojewódzka numer trzysta pięćdziesiąt pięć łącząca Zawidów z Czechami. Wielu internautom jednoznacznie kojarzy się z powierzchnią Księżyca.
Już nawet nieraz się nie da tych dziur ominąć.
Są drogi, na których asfalt można rozbierać gołymi rękami. Między innymi ta ciekawa właściwość zapewniła drodze Chmielów-Pełcznica miejsce na podium. Miejsce drugie w rankingu dziurawości zajęła droga między Żernikami Wrocławskimi a Świętą Katarzyną. Po ustąpieniu śniegów i mrozów okazało się, że ustąpił także asfalt. Dziś na asfaltowym gruzie zawisło auto pani Małgorzaty Walczak.
Sama nie wiedziałam, którędy mam jechać właściwie, jak mam tą, te dziury ominąć, bo one są właściwie na całej drodze.
I w końcu zwycięzca rankingu naszych widzów. Dziura w tym, co pozostało po szosie między Węglińcem a Ruszowem.
Ta droga to się zapadnie całkiem, to kalectwo będzie.
Przykładów, że ta droga nie wybacza najmniejszego błędu, daleko szukać nie trzeba.
Koziołki z tym samochodem wywrócić, aż tutaj sto dwadzieścia sto trzydzieści metrów, wylądowałem tam w przepaści.
Dziura została oznakowana w sposób tyleż wzbudzający podziw, co skuteczny. Faktem jest, że od czasu ustawienia słupków poważniejszych zdarzeń drogowych nie zanotowano. Na szczęście dzisiaj rozpoczęło się już wyrównywanie tego miejsca, zwanego przez kierowców kraterem, a przez drogowców drogą wojewódzką numer dwieście dziewięćdziesiąt sześć.